Dzień dobry, proszę Państwa, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o hajsie między innymi. Chcę Wam opowiedzieć trochę ciekawego mięsa, jeśli chodzi o wydarzenia zeszłoroczne, o listopad i grudzień zeszłego roku. To, co widzicie w tytule, to nie jest clickbait. Będziemy rozmawiać również o pieniądzach. A chodzi oczywiście o historię książki Rozum i godność człowieka. Chcę wam trochę opowiedzieć o tym, co zrobiliśmy w zeszłym roku w związku z promocją tej książki, jak tam została opowiedziana ta historia, bo wydaje mi się, że to jest dość ciekawa rzecz, a jednocześnie ten okres, jak na mnie, jest bardzo mało zdokumentowany w związku z tym, że książka została ogłoszona w taki, a nie inny sposób. No właśnie, piętnastego listopada, puszczając film pożegnalny, zakończyłem serię daily vlogów i zakończyłem taką yy, intensywną, regularną publikację na swoich kanałach. Ona potem wróciła w sumie, no przywróciła przy okazji pandemii tak naprawdę. Przez pewien czas byłem bardzo mało obecny w internecie. No i ten krok właśnie wycofania się z internetu był połączony z ogłoszeniem, że istnieje książka Rozum i godność człowieka, czyli wywiad rzeka ze mną prowadzony przez Bartka Przybyszewskiego, a wydawany przez nas, przez Tofu Media. My byliśmy również wydawcą tego produktu i wszystkie decyzje tak naprawdę yy, były podejmowane przez nas. Powiem w kilku słowach o tym, skąd się wziął koncept na tę książkę, bo to jest właśnie istotne w tego, z tego względu, że jest to self-publishing. To znaczy w pewnym momencie ja pomyślałem, że tej książki nie będzie w księgarniach, bo będziemy ją sprzedawać tylko online'owo, więc możemy sobie tak naprawdę zrobić z nią co chcemy, nie? W sensie nic nas nie wiąże, nie musi być ceny okładkowej, nie musi być kodu kreskowego, nie, nic nie musi być, nic. W sensie nie ma żadnych obostrzeń, co musi się znaleźć na obwolucie czy okładce książki, więc pomyślałem, że nieumieszczenie niczego poza Lenny Face'em jest śmiesznym żartem, a jednocześnie jest bardzo estetyczne i wydaje mi się, że ta książka bardzo się wyróżnia, jak położysz ją na półce z książkami. I bardzo jestem zadowolony z tego pomysłu, bo to jest coś, co mam nadzieję się nie zestarzeje nigdy. Długo też wybieraliśmy papier okładkowy, żeby on był miły w dotyku i jest właśnie taki miziowaty, fajny. Zdecydowaliśmy się na wykorzystanie Lenny Face'a jako znaku graficznego tej książki z tego względu, że ja w sumie tę buźkę od lat używam i ona od lat przewija się w mojej twórczości i jednocześnie jest dla mnie bardzo fajnym symbolem. To Lenny Face'em da się spuentować wszystko i nadać temu jakieś takie zabawne drugie dno, a jednocześnie ciężko powiedzieć, czym Lenny Face jest, nie? Ciężko jest nazwać to uczucie, ale wydaje mi się, że to jest uczucie, które ja często mam. <laughs> Ta emocja, którą wyraża ta buźka, to jest coś, co ja jakby chcę, żebyście mieli w sercach. <laughs> Tytuł był dla mnie mega, mega problematyczny, jeśli chodzi o tę książkę, bo Chyba przez jakieś dwa miesiące nie mogłem zdecydować w ogóle, jak powinniśmy nazwać tę książkę. No bo ona jest dialogiem między Bartkiem a mną na temat tego, kim ja jestem, jakie jest moje życie, jakieś fajne historie z przeszłości, z teraźniejszości, o biznesie, o różnych takich rzeczach. Jak to podsumować tak naprawdę, nie? A jednocześnie, żeby to było przy okazji jakimś żartem. Pamiętam, że w rozmowie z moją koleżanką Dominiką gadałem z nią i tak powiedziałem po prostu w zdaniu, że o, tutaj w związku z tym będzie dużo punktów Rikczu, czy coś takiego. I miałem taki <laughs> moment jak, jak w Breaking Bad, jak on znajduje ten tomik poezji i jest takie... A. A dlaczego się na taki tytuł zdecydowałem? No, ja myślę, że rozum i godność człowieka to jest właśnie idealne stwierdzenie. To znaczy, jest to już z jednej strony mem, musisz kumać, że to jest śmieszne, żeby było śmieszne, z drugiej strony jest na maksa pretensjonalne. To brzmi jak ja. Uwaga, chamska reklama. Podbijam temat książki Rozum i godność człowieka akurat dzisiaj, ponieważ do końca jutra jest ta książka jeszcze w starej cenie trzydzieści dziewięć złotych do kupienia. Ostatni dzień, od tego czasu będzie na stałe droższa. Więc możecie sobie ją kupić, ale mam nadzieję, że ten film będzie dla was ciekawy również poza tym faktem tej promocji. I że te informacje wam się przydadzą. No, oglądajcie dalej, no śmiało, śmiało. Rozum i godność człowieka to będzie ten tytuł. Nie wszyscy na, od razu byli na pokładzie tego pomysłu. Bartek na początku trochę nie czuł tego konceptu, ale <laughs> powiem wam ciekawostkę, rozważaliśmy tytuł szczerze, szczerze, z pytajnikiem, który gdybyśmy się na to zdecydowali, to mielibyśmy taki sam tytuł jak książka wydana w podobnym okresie przez Donalda Tuska. <laughs> Więc nie wiem, czy dobrze, czy źle, no to, był, to by wyszło jak jakiś mega trolling e, Donalda Tuska z naszej strony, ale byłoby jednocześnie turbo z biegiem okoliczności. Cieszę się, że nie, bo według mnie Rikcz jest, jest spoko, nie? W sensie to jest fajny symbol, Rikcz. Zdecydowaliśmy się również na domenę Rikcz co? Przez to, że ona jest tak też fajnie memiczna, nie? Znaczy też w tym jest fajny żart i ja bardzo chciałem, żeby ludzie zapamiętali nazwę tej strony przez powtarzanie wszędzie, gdzie mogłem tego żartu, że to jest strona Rikcz. Co? Rikcz! Co? Dzięki temu naprawdę to jest książka, której adres internetowy pamiętają wszyscy, którzy mnie <laughs> śledzą. Tego nie można powiedzieć o adresach wielu sklepów internetowych. Oczywiście z tą książką wiąże się też bardzo specyficzna estetyka. Biało, czarne. Tutaj oczywiście Tala, nasza naczelna artystka w zespole, jest, od, jest, wielką, jest wielką inspiracją, jeśli chodzi o czarno-białe rzeczy w naszych życiach. Zdecydowaliśmy się w tamtym okresie wejść w to naprawdę głęboko. Ja zacząłem nawet generalnie chodzić ubrany na czarno-biało przez cały, przez kilka miesięcy, żeby się wczuć w rolę autora Rikczu. Jednocześnie, jeśli mówimy o estetyce całej tej operacji, którą przeprowadzaliśmy, no to jeszcze pojawiły się w moim życiu wtedy Asteria Titan Tube, czyli te takie lampy, które teraz już dobrze znacie z moich produkcji, które mają ten taki charakterystyczny tęczowy tryb, który, no, rzecz, można powiedzieć, że się szybko starzeje, no bo to jest jedna funkcja, tak? Ale jednocześnie połączenie tych tęczowych świateł właśnie z biało-czarnymi rikczami Jest, no, według mnie estetycznie bardzo satysfakcjonujące i dużo produkowaliśmy rzeczy tak właśnie wyglądających w tamtym czasie. Żeby was trochę obudzić, jeśli już przysypiacie, bo nudno, pokażę wam e, wyniki finansowe tej książki przez ostatni czas. E, w listopadzie e, mieliśmy prawie dziewięćset zamówień, zarobiło czterdzieści dwa tysiące. W październiku zarobiło dwa tysiące, <laughs> więc mamy w listopadzie zauważalną zwyżkę sprzedaży. Ja muszę przyznać, że wróciłem sobie do tego filmu podsumowującego Daily Vloga jakiś czas temu i on jest dla mnie bardzo wzruszający, to znaczy ja go przeżywam do dzisiaj, bo te emocje, które tutaj mam w sobie, one są bardzo szczere, to znaczy część ludzi myślało, że to jest wszystko udawane, żeby wypromować książkę, ale ja tak naprawdę miałem intencję po prostu zakończyć ten etap swojego życia, którym był Daily Vlog.
Żeby podpisać wszystkie przedpremierowe egzemplarze tej książki. Który
I myślę, że bardzo dobrze, że to zrobiłem. Zajęło mi autentycznie kilka miesięcy pozbieranie się po tym fakcie, bo Daily Vlog był takim szkieletem wszystkiego, co ja robiłem w tamtym okresie. I bez tego czułem się mocno taki pogubiony, niepewny przyszłości, nie wiedziałem co dalej. Oczywiście książka odniosła pewien, pewnego rodzaju sukces komercyjny, do tego dojdziemy, ale no to nie są jakby też takie pieniądze, żeby już cię ustawiały do końca życia, tak?
Ze sceny. Trzy, dwa. Nazywam się Krzysztof Gonciarz.
Ja po nagraniu tej sceny chyba z dziesięć minut płakałem, ale tak wiecie, nie że ze smutku, tylko z takiego potężnego wyrzutu emocji, którym była ta chwila tego finału Daily Vloga, no. To do dziś jest dla mnie bardzo emocjonalne wspomnienie ten dzień. Ale myślę, że to jakby warto było to połączyć jedno z drugim, bo też chodziło mi o to, żeby ta książka trafiła do tych ludzi, którzy oglądali mnie przez cały ten czas, no bo jest w niej jakieś takie spięcie tej całej narracji, to znaczy jest takie uzupełnienie i podsumowanie tego, co ja mam w głowie w różnych tematach. A no bo też swoją drogą, a no bo też swoją drogą to może warto podkreślić, że jest to chyba pierwszy wywiad rzeka z youtuberem, tak? To znaczy to jest kolejna taka jakaś rzecz, bo wiecie, ja często robiąc nowe rzeczy nadziewam się na taki rep, że ludzie mnie uważają za buca, że rzeczy, które <laughs> ja robię, są zbyt butne i zbyt jakieś takie pewne siebie. Ja nie uważam, żebym miał jakoś super dużo pewności siebie, ale po prostu jakby ufam swojej intuicji do takich rzeczy. I wydawało mi się, że wywiad rzeka ze mną <laughs> jest ciekawy, no w sensie nie mam jak tego inaczej powiedzieć, bardziej na miękko. Wydawało mi się, że jest ciekawy, że mam ciekawe rzeczy do powiedzenia. Jakbym tak nie myślał, to bym nie wydawał kurwa książki, tak? Umówmy się. Okazało się, że jest w tym jakaś racja, no bo dużo ludzi tę książkę kupiło. Jednocześnie, no bo to jeszcze były czasy sprzed fuzji, e, Zapytaj Beczkę i poważnego Gonciarza, więc to były czasy, kiedy były dwie osobowości.
E, na Zapytaj Beczkę pojawił się film Czego nie mówi Krzysztof Gonciarz, czyli odcinek Mądrości Tłumów.
Film sponsorowany to nie dla mnie. A komu to potrzebne? Ten film jest sponsorowany przez nową książkę Krzysztofa Gonciarza.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Krzysztof Gonciarz.
Książka, którą wydaję dla was w tym roku, została napisana przeze mnie wspólnie.
No właśnie. Pomysł wziął się stąd, że jeśli dam za takie zadanie widzom do odcinka Czego nie mówi Krzysztof Gonciarz, to na sto procent będą tam łatwe żarty do podprowadzenia nowej książki, tak? Czyli wszystkie żarty o sprzedawaniu się, o dojeniu hajsu z widzów i tak dalej. Przyznam, że najbardziej jednak, jeśli chodzi o komediowy performance wokół tej książki, cieszył mnie ten film, który był takim spontanicznym pomysłem. Tutaj coś przed wami ukrywałem, to jest oczywiście nawiązanie parodystyczne do Radka Kotarskiego i jego książki o nauce języków sprzed kilka lat. Jest to film...
To będzie trudny dla mnie film.
<laughs> Ja lubię się śmiać z własnych żartów.
Jak pewnie wiecie, od pewnego czasu zajmowałem się na swoich kanałach promocją książki.
Dobra, nie będę... Dobra, nie będziemy tego puszczać za dużo.
Ona idzie bardzo dobrze. Nie wiem, no ja w tym momencie mam na tym swoim takim rachunku z książki prawie... No to jest prawie czterysta tysięcy złotych, a to, jest, to nie jest wszystko, bo tam jeszcze dużo dojdzie z tego. No i to jest... Powiem to po prostu. Postanowiłem uciec z kraju. Znaczy ja i tak jestem za granicą, ale e, no, nie wrócę i
<laughs> Tak, to jest film, w którym ogłaszam, że książka tak naprawdę nie wyjdzie, nie istnieje, nie będziemy jej finiszować, tylko cały ten hajs, który został mi przelany z preorderów, po prostu ja zamierzam wziąć, wyjechać. Znaczy dla mnie to jest ewidentnie żart, tak? To jest, on jest za bardzo w stronę komediową, myślę, poprowadzony, ale chciałem zostawić taką nutkę niepewności, żeby jednak ludzie, którzy złożyli ten preorder, żeby przynajmniej się przez kilka sekund musieli zastanowić, czy to jest naprawdę, czy nie. No i patrząc po komentarzach, to jest jakby trolling idealny o tyle, że po komentarzach też nie wiadomo, kto się nabrał, kto nie, ponieważ ludzie mogą też po prostu przedłużać ten żart we własnych komentarzach, nie? Gonciarz, jebie was na hajs. Widzowie, co za kreatywny marketing. Teraz już nie mam wyrzutów sumienia, że oglądam cię zawsze z włączonym adblockiem. No widzicie, nie wiadomo, czy ten komentarz jest żart, czy ta osoba naprawdę e, jakby uwierzyła w to. Geniusz zbudował taki autorytet widzów, że po ich oskamowaniu nikt się do niego nie pruje. A tak poza tym to debil. <laughs> Tutaj jest naprawdę serio, serio, naprawdę, preorder trwa, ale i tak nie dostaniecie tej książki. Aha. Najlepsza promocja książki, jaką widziałem w życiu. No i teraz to wiem, co zamawiam. Biorę trzy sztuki. <laughs> To się nazywa pełna uczciwość. Dzięki, Krzysiu, po tym filmie uznałem, że też dam się okraść. Nie przepierdol tego na głupoty. No dobra, czekałem do rana na film, gdzie Gonciarz powie, a żartowałem, chrześcijanin tańczy. No nie doczekałem się, więc nie pozostanie nic innego, jak potraktować ten film poważnie. Dzwonię na policję. <laughs> Nie wiem, czy ktokolwiek to zgłosił. W sensie do mnie nic nie dotarło, nie? E...
No, to jest, słuchajcie, jestem dumny z tego, naprawdę. <laughs> Tutaj mamy kilka tysięcy komentarzy, gdzie ludzie dyskutują, czy to jest żart, czy nie. Możecie sobie zobaczyć, film się nazywa Coś przed wami ukrywałem. Warto poczytać tę dyskusję w komentarzach. Ja przyznam, że ten film bardzo podbił sprzedaż tego dnia. <laughs> Oczywiście, kiedy wszystko to robiliśmy, ja byłem w Japonii. Dopiero przyleciałem do Polski na początku grudnia yy, i zacząłem ten pobyt w Polsce od podpisywania kilkunastu tysięcy książek razem z Bartkiem. To była bardzo skomplikowana operacja logistyczna. Wymagała, no ten nasz taki taśmociąg podpisujący książki miał chyba pięć osób, chyba? <laughs> Chyba pięć? Nie, więcej. Bardzo kurczę żałuję, że przez to, że ja właśnie postanowiłem wtedy się tak trochę wymiksować z internetu, to mam relatywnie mało asetów z tego okresu. Nieprzyzwyczajony do tego jestem. Moje życie jest bardzo zawsze dobrze <laughs> zdokumentowane, bo ciągle mam ten aparat przy sobie, nie? No ale widzicie, tutaj po tym filmie widać, jak bardzo weszliśmy sobie w ten klimacik, no bo wiedzieliśmy też, że możemy sobie pozwolić na jakieś tam szaleństwa. Zrobił się fajny klimat w zespole. Zrobiliśmy sobie wszyscy nawet fartuszki skustomizowane. Kustomizacja przedmiotów z Lennyface'em też stała się jednym ze znaków rozpoznawczych naszej całej zabawy w tamtym okresie. No dobra, no to teraz wam pokażę jakieś kwestie hajsowe, nie? Wejdźmy na pierwszy miesiąc sprzedaży książki. No, w listopadzie zeszłego roku jakieś czterysta dwadzieścia tysięcy przychodu z tego było. Sprawdźmy do końca grudnia. No, siedemset trzydzieści tysięcy wyszło i sprzedaliśmy dziewięć, znaczy no tu jest osiemnaście tysięcy, ale jeszcze nam poszło trochę na eventach i tak dalej, więc około dziewiętnastu, prawie dwadzieścia tysięcy książek sprzedaliśmy w półtora miesiąca wtedy, z czego pi razy oko pięćset koła było zyskiem. Teraz przejdę na telefon, bo chcę wam pokazać e, trochę zdjęć z tamtego okresu. My jednocześnie jakby robiliśmy ten film Rzeczy, które widzą, e, rzeczy, które widzę e, dla Acuvue, tą reklamę kręconą w Japonii. Więc multitasking na grubo, no ale to tak, tak wygląda moje życie zazwyczaj. Kurczę, jakie ładne zdjęcia ja czasem znajduję w telefonie. No tak, tutaj mamy, na, no tak, to jest na przykład, no tak, to jest na przykład placeholder książki, a Oi mi to wydrukowała, żebym miał, żebym mógł udawać, że to mam tutaj Rikcz, bo oczywiście Rikcz wtedy jeszcze nie istniał. To jest zdjęcie pierwszych egzemplarzy książki, jakie wyszły z drukarni. W tamtym okresie bardzo się wkręciłem w estetykę używania Lennyface'a wszędzie, gdzie się da. Wydrukowaliśmy pieczątki, tradycyjne takie japońskie pieczątki, których to jest taki rodzaj pieczątki, nazywa się hanko w Japonii, można się tym podpisywać. No oczywiście może taką nie, ale teoretycznie jakby zarejestrować taki podpis, myślę, że to mogłoby nawet przejść w ogóle w Japonii. W sumie to są znaki, nie? Również takie pieczątki, ponieważ chciałem właśnie kolorowym tuszem podbijać pieczątki w książkach, żeby trochę tak pobawić się też formą autografu, nie? Żeby poza podpisem były też pieczątki. Jednocześnie wydrukowaliśmy maski z Lennyface'em. Maski zostały za projekt, jakby projekt tej maski zrobiła siostra takiego mojego przyjaciela Maćka i wydrukowaliśmy je na drukarkach trzy D, mamy je do dzisiaj w tofu. To są takie maski, że dopiero pod kątem widać, że to jest Lenny Face, a z przodu wyglądają po prostu dziwnie. Problem z nimi jest taki, że nic nie widać, jak je <laughs> masz ubrane. No i właśnie, tak wyglądają całe palety Rikczu, tak wyglądają książki, które miałem, miałem podpisywać. A tak wyglądają w połączeniu z asterkami, czyli te, tymi lampami, o których mówię. No przyznajcie, że to jest kurczę turboestetyczne, nie? W sensie mi to rok temu dawało naprawdę wizualne takie orgazmy przez oczy, że połączenie tej tęczy z tymi białymi książkami i w ogóle białymi obiektami, którymi wtedy się bardzo wszyscy zaczęliśmy otaczać, więc tak jak widzicie tutaj Greta, Szymon, Tala, wszyscy w trademarkowanych rikczowych fartuszkach. Ludzie z Imkera, z naszej firmy logistycznej, zrobili też taśmę, więc wszystko, wszystko jest pakowane taśmą z Lenny Face'em. No a to jest oczywiście Bartek, czyli autor wywiadu. Ciekawe było to, że my przez cały okres promocyjny tej książki naprawdę bardzo mało mówiliśmy o jej zawartości, to znaczy sprzedawaliśmy właśnie bardziej ideę Rikczu niż konkretnie treść, treść książki. Plan był trochę taki, żeby treścią zająć się w styczniu, ale jak zaraz do tego dojdziemy, trochę to nie wyszło. Ja w ogóle totalnie super się poczułem z możliwością uczestniczenia w takim nowoczesnym product i experience designie, nie? Bo to jest takie, wiecie, cały ten okres promocyjny Rikczu to było trochę więcej niż po prostu e, promocja książki, tylko to było jakieś takie przeżycie i dla nas, i dla e, ludzi, którzy kupili ten preorder. Bardzo nam zależało, żeby prowadzić tę narrację cały czas, żeby ona się gdzieś tam rozwija, idzie w jakieś strony, nie? O, tutaj mamy właśnie e, książki gotowe do wysyłki przed premierą. Tu jest jakiś golfik sobie <laughs> zrobiłem, to jest sprayem robione, kupiliśmy po prostu, zrobiliśmy stencile, spray. Tak wyglądały reklamy na Facebooku. Nie wydaliśmy dużo pieniędzy na marketing facebookowy, bo ostatecznie dużo bardziej nam konwertowały po prostu własne kanały i mówienie o książce niż wydawanie pieniędzy przez Facebooka. Trochę to nam się nie opłacało. Jak widzicie, no takie be- bekowe kreacje reklamowe z wykorzystaniem influencera. <laughs> Użyczyłem twarzy dla, do reklam Rikczu. No, że z Szymonem, moim menedżerem, lubimy się czasem wyhypować dość mocno. Uznaliśmy, że cały taki założony budżet na marketing tej książki tak naprawdę przepierdolimy na jedną rzecz i to na głupotę zdecydowanie. To znaczy kupiliśmy Lenny Face'a na Warsaw Spire na trzy dni. <laughs> Przez trzy dni nad Warszawą górował Lenny Face'ik. Ci, którzy wiedzieli, że to nasze, ci, którzy wiedzieli, że to nasze, ci, którzy wiedzieli, że to nasze, wiedzieli, a ci, którzy nie wiedzieli, zastanawiali się, o co chodzi. Tam wyświetlany był również napis rozum i godność człowieka, właśnie z Lenny Face'em, ale nie było nazwiska, ani żadnej informacji, że o, nowa książka Krzysztofa Gonciarza, nic takiego, po prostu Lenny Face i tytuł.
Kosztowało to no kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale myślę, że skonwertowało z nawiązką, może nie tyle jeśli chodzi o sprzedaż książki, co taki po prostu efekt wizerunkowy, no takiego zaorania w ogóle Warszawy, nie? <laughs> To ja kupiłem sobie pokój w hotelu w Westinie w Warszawie na te trzy dni, żeby sobie po prostu siedzieć po nocach i patrzeć na tego Lenny Facesa na budynku, jak w Królu Lwie, że kiedyś to wszystko będzie twoje, to teraz już było. <laughs> Nie żałuję ani złotówki. Jakby tysiące ludzi mnie otagowało wtedy na Insta. Cały nasz zespół zbierał gratulacje od znajomych na zasadzie okej, okej, dobra, no odjebaliście coś śmiesznego. Jednocześnie w ten sam weekend, kiedy ten Rikcz górował nad Warszawą, to zrobiliśmy w Niuansie y, warszawskim imprezę premierową taką tajną, to znaczy tylko dla naszych znajomych oraz ludzi zaproszonych. Y, znajomych i zaproszonych, no w sensie <laughs> nie wszystkich znamy, nie? Na tę okazję przygotowaliśmy takie fajne torby prezentowe, które sprayowaliśmy i tam wszyscy dostali książkę za darmo. Taki przyjęliśmy założenie, że tam wszystkim dajemy książki za, za darmo. Chyba ich tam rozdaliśmy ze sto pięćdziesiąt dwieście, nie? Mało mam zdjęć z tamtej nocy. To jest, y, chyba mam tylko zdjęcie Adriana Błachuta, tego fotografa, razem z Olą i Angelą. <laughs> O, a to są zdjęcia, które hashtag Alek y, zrobił właśnie w temacie Rikczu. Bardzo, Alek, dziękuję. Już ci dziękowałem wielokrotnie, ale ja byłem wyjęty naprawdę z życia w tamtym okresie i coraz mniej miałem <laughs> kontakt z bazą, bo jakby za dużo się działo po prostu, nie? Ja po tej imprezie byłem tak wyrąbany po tym tygodniu premierowym, bo wtedy było i podpisywanie książek, i wszystko, po prostu straszny czas to był. Znaczy ekscytujący, ale strasznie męczący. Na drugi dzień po imprezie Rikczy musiałem odwołać naprawdę bardzo ważną kolację zapoznawczą. Popatrzcie, jaki piękny wschód słońca nad Warszawą, nie? Piękny wschód. <laughs> Natomiast główny publiczny event premierowy Rikczu odbył się w Krakowie w Auditorium Maximum. To było cztery dni później dosłownie. Na około tysiąc osób zrobiliśmy wydarzenie, więc tak jak widzicie, no na Auditorium Maximum to jest jeden z większych obiektów w Krakowie, który możesz mieć. My to zorganizowaliśmy wspólnie z organizacją All in U J. Ja jestem absolwentem U J-u, więc tam mam chody troszkę. Po tych wszystkich emocjach premierowych nie było w ogóle czasu na odpoczynek, bo musieliśmy z całym zespołem, zespołem pojechać, znowu podpisywać kolejną porcję książek z preorderów, tak żeby one wszystkie mogły dotrzeć do ludzi przed świętami. Tam terminy były naprawdę tak napięte. Ja się bardzo, bardzo bałem, że książka nie trafi do kogoś przed świętami. Nie wiem, czy były takie przypadki, znaczy na pewno były, ale wydaje mi się, że daliśmy radę w tym sensie, że wyrobiliśmy się, ale to naprawdę było Mało spania przez dwa tygodnie, żeby to wszystko się tam spięło. No i na koniec tego maratonu premierowego wymyśliliśmy jeszcze taką głupią akcję na sam finał. dwudziestego pierwszego grudnia, czyli tuż przed świętami, otworzyliśmy taki spontaniczny stragan niespodziankę na pawilonach w knajpie Naprawa u moich znajomych. Zrobiliśmy to, Tala oczywiście zaaranżowała stragan, w którym są jajka, ta rzodkiew, to nie wiem, co to były, jakieś melony czy coś, no i rikcz, nie? Tam, no i można było sobie podejść, można było kupić rikcz. Też sprzedaliśmy tam kilkadziesiąt, chyba ze sto książek w tego dnia. E, ja miałem, no sprzedawałem je sam, pakowałem i tak dalej, więc to były jakieś tam jaja dla ludzi, że, że mogą kupić książkę bezpośrednio ode mnie i to wtedy też robiliśmy takie opakowanie prezentowe, które sobie zaprojektowaliśmy kiedyś na inną okazję. No i właśnie, tak jak widzicie, no cała ta operacja zarobiła tam trochę około pięciuset tysięcy, ale nie uniknęliśmy błędów też. No, błędem z naszej strony było pewne takie przegrzanie, to znaczy za dużo próbowaliśmy zrobić w krótkim czasie i wydaje mi się, że przez to ja po prostu się tak psychicznie przetyrałem, przez to, że nie byłem w stanie tego kontynuować, nie? Odpadłem. E, Cały styczeń jakby nie byłem w stanie w ogóle uczestniczyć w niczym i przez to musieliśmy odwołać naszą trasę, bo planowaliśmy na styczeń, na styczeń taką trasę właśnie promocyjną książki, gdzie razem z Bartkiem będziemy prowadzić jakieś tam fajne panele i tak dalej w różnych głównych miastach Polski. Chcieliśmy to zrobić, ale ja po prostu nie byłem w stanie, no i myślę, że to jednak odbiło się negatywnie na sprzedaży już w tym, w dalszym okresie. Jakbym mógł to nadrobić, jakbym mógł to nadrobić, to bym zrobił te spotkania, tylko szczerze mówiąc, no to już by... Nie wiem, czy bym to przeżył. <laughs> W sensie to naprawdę już nie było ze mną dobrze, nie? To z jednej strony się wydaje, że o, zarobiłeś dużo pieniędzy, zajebiście. No i tak, no fajnie, ale ja wiecie, ja, ja mam trochę takie podejście do pieniędzy, że pieniądze mnie nie cieszą, tylko jakby dają bardziej ulgę, to znaczy po, po, to, że zarobiliśmy wtedy więcej kasy niż zwykle, to mi bardziej dało poczucie bezpieczeństwa na pewien okres niż y, jakąś ochotę na jakiś wielki triumf, nie? Zresztą moje takie pragmatyczne, stoickie podejście okazało się bardzo słuszne, ponieważ dzięki tej, tej, temu stosikowi pieniędzy, jak przyszła pandemia parę miesięcy później, no to byliśmy troszkę na to zabezpieczeni i nie musiałem się bardzo stresować, jak nasze projekty w tym okresie zaczęły się trochę sypać. Nie wszystkie oczywiście, to jest temat inny. Ja na pandemię nie narzekam pod względem biznesowym, bo sami dobrze wiecie, jak to było od strony publicznej. Wyciągnijmy jeszcze jakieś fajne dane. Wyciągnijmy jeszcze jakieś fajne dane. Wyciągnijmy jeszcze jakieś fajne dane tutaj premierowe. Na przykład ile się z książki sprzedało w pierwszym dniu. O, no widzicie, w pierwszy dzień, to znaczy film tam wszedł, pewnie była jakoś szesnasta do północy, sprzedało się trzy tysiące książek, sto dwadzieścia tysięcy zarobiło. Zobaczmy bardziej w pierwszą dobę, nie?
pięć tysięcy już, no w pierwszą dobę z kawałkiem mieliśmy już pięć tysięcy i ten. Pamiętam, że wtedy miałem taki mentalny wyścig z książką grupy filmowej Darwin, jakby kto więcej sprzeda w krótkim okresie. Oni sprzedali więcej, więc no. No i, no i właśnie, przyznam też, że kolejnym błędem, który popełniliśmy, było to, że ta książka była za tania. trzydzieści dziewięć zeta kosztowała, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i wydaje mi się po prostu, że jakby, wydaje mi się po prostu, że i pod względem jakości książki, w sensie i wykonania, i treści, plus jakby w ogóle takiej dynamiki sprzedaży wokół, wokół tych moich produktów, mogliśmy spokojnie dać cenę czterdzieści dziewięć złotych i ona by się sprzedała w porównywalnym, myślę, nakładzie. W sensie myślę, że ta sprzedaż nie jest aż tak wrażliwa na cenę. Oczywiście w jakimś, w jakichś racjonalnych widełkach. My się trochę spłoszyliśmy, bo my chcieliśmy zrobić, żeby ta książka była w twardej oprawie, ale terminy w drukarni nie pozwoliły na to. I ona miała kosztować czterdzieści dziewięć złotych, ale uznaliśmy, że skoro jest w miękkiej, to musi być tańsza. No niestety, nie posłuchałem rad y, między innymi Krzyśka Bartnika, czy trochę Michała Szafrańskiego. Chciałem y, zagrać bezpieczniej i wydaje mi się, że no straciliśmy na tym. No i straciliśmy na tym, nie? Tam ze sto dwieście tysięcy na pewno. No ale właśnie czas ten błąd naprawić, to znaczy ta książka od teraz będzie już kosztować czterdzieści dziewięć zeta. E, przez jeszcze jakąś dobę, kiedy to oglądacie, czyli do końca Black Friday, możecie ją sobie kupić za trzydzieści dziewięć złotych. Jeśli uważacie, że jest warta <laughs> więcej, możecie poczekać i kupić ją drożej. Też będę wam wdzięczny. Myślę, że ona jest naprawdę bardzo fajna. Chętnie wam przeczytam jej fragmenty kiedy indziej, bo lubię do niej wracać. Znaczy, no może nie, żeby czytać, bo wiem, co tam jest napisane, ale lubię do, tak jakoś mentalnie wracać do tego produktu, bo mi się podoba bardzo. A no i jeszcze błędem było to, że nie wykorzystaliśmy znaku graficznego Rikczu na innych produktach. Nie wyrobiliśmy się z tym. Mieliśmy fajne plany, ale nie zdążyliśmy. Jeśli chcecie sobie kupić książkę Rozum i godność człowieka mojego autorstwa, to pamiętacie adres strony internetowej?